Świątyni, by na harfie swej duszy wyśpiewać to, co czuje nasze serce wobec Matki Bożej. A czuje bardzo wiele, skoro tyle potraficie jej ofiarować i czas, i trudy, i oszczędności, a czasem i jakieś docinki ze strony nawet tych, od których moglibyśmy się spodziewać dobrych, kojących słów. Ale tak też było i w życiu Zbawiciela, że doznawał przykrości od tych, którym wiele dobrze uczynił. Ale był w swoich postanowieniach zdecydowany. Kiedy zapowiedział Eucharystię, że stanie się dla nas pokarmem jako wyraz miłości, to Ewangelia mówi, że Żydzi zaczęli mruczeć. Jakże On nam może dać ciało swoje na pokarm? Twarda jest ta mowa i któż jej słuchać może? Nauka Jezusa Chrystusa jest dla wielu ludzi niewygodna. I co więcej, Ewangelia mówi, że od tego czasu wielu już z Nim nie chodziło, ale Chrystus niczego nie odwołał. Podobnie jak nie odwołał nauki o piekle. Podobnie jak i też nie sprostował słów o Judaszu. Wprawdzie Syn Człowieczy idzie na śmierć, jak o nim jest napisane, ale biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Wszystko, co Chrystus powiedział, sprawdziło się i sprawdza i sprawdzać będzie. Podobnie jak sprawdziły się Jego słowa o Jerozolimie. Chrystus po Bogu, po swojej Matce każe nam miłować naszą Ojczyznę ojczystą. I oto, chcąc przestrzec mieszkańców Jerozolimy przed grzechami, wypowiedział znamienne słowa. Jeruzalem, Jeruzalem, które posyłasz proroków i wszystkich, którzy są do Ciebie posłani. Ileż to razy chciałem zgromadzić Twoje syny, jak kokosz zgromadza swoje pisklęta, a nie chciałeś. Oto nadejdą dla Ciebie ciężkie dni, że nieprzyjaciele Twoi powalą Cię, zewsząd ścisną i nie pozostawią w Tobie kamienia na kamieniu za to, żeś nie poznało czasu nawiedzenia swego. Te słowa Chrystusa sprawdziły się już po Jego wniebowstąpieniu w 70 roku.
Główny dowodzący Rzymian, cesarz Tytus, otoczył miasto i zmusił głodem do poddania się. A głód to jest straszna rzecz. Nastąpiło tam nawet ludożerstwo. Matki zjadały swoje dzieci. U nas też zdarzają się matki, o których prasa czasem mówi, że uśmiercają swoje dzieci. Nie tak dawno jak wczoraj przeczytałem o takiej wyrodnej matce, której grozi kara dożywocia za zabicie swojego dziecka. Ale trzeba powiedzieć, że w latach 1932 do 33 nastąpił taki głód na Ukrainie. O tym się mało pisze i mało mówi. W czasie tego głodu ludzie zjadali najpierw wszystko, co było do zjedzenia, i szczury, i myszy, a później zaczęli zjadać siebie. Trupy były pokarmem. Głód jest straszną rzeczą. I ponad 9 milionów ludzi, w tym wielu Polaków, padło ofiarą tej strasznej represji krwawego dyktatora Józefa Stalina. O tym mało się mówi. Pamiętajmy, że papier wszystko przyjmie i w historii nie są czasem nagłaśniane ważne wydarzenia, ale takie, które służą pewnym opcjom politycznym. Dlatego dzisiaj, kiedy Polska jest w tak ciężkiej sytuacji, walczy się z historią, żeby młodzież nie wiedziała, jaka jest jej przeszłość. A kto nie zna przeszłości, nie jest godzien i dobrej przyszłości. I jest nieubłagalna walka, żeby ludzie się nie buntowali, żeby ludzie byli ogłupiali, żeby nie znali swojej historii. A w naszej historii mamy czasy wspaniałe i czasy bardzo przykre, bolesne. Obchodzimy w tym roku rok księdza Piotra Skargi. Obok roku Janusza Korczaka, Józefa Kraszewskiego. Otóż ksiądz Piotr Skarga nie jest mile wspominany w naszej literaturze, dlatego że był kaznodzieją królewskim i chociaż żył w latach 1612 przewidywał upadek Polski, a Polska była od wtedy od morza do morza. Miała ponad 1 000 000 kilometrów kwadratowych. Dzisiejszy obszar Polski nawet nie dochodzi do jednej części tego dawnego państwa, gdzie żyli ze sobą w zgodzie Polacy, Rusini i Litwini. Stanowiła wielonarodową Rzeczpospolitą. Polaków było około 40%. Ale też trzeba powiedzieć, to było państwo oparte na zasadach chrześcijańskich i kiedy Żydów mordowano na zachodzie i palono, to wtedy u nas nie palono heretyków. To był kraj wolności religijnej. I na terenie państwa polskiego mieszkało około 4/5 populacji żydowskiej. Gdyby nie Polacy, Żydzi jako naród zginęliby całkowicie dzisiaj. Polacy są wielkimi dobroczyńcami Żydów. Ratowali ich, tworzyli w Polsce państwo w państwie. Mieli autonomię. Dlatego taką rzeczą przykrą jest dzisiaj słuchać, zwłaszcza kiedy pojawiają się książki, że Polacy to antysemici. To jest rzecz obraźliwa i nieprawdziwa. Ale właśnie po to się walczy z historią, żeby Polacy nie wiedzieli, że mają też dużo ludzi szlachetnych. I co się okazuje w świetle kazań sejmowych? Bo ksiądz Piotr Skarga napisał kazania sejmowe. On je wygłaszał, ale inaczej napisał, inaczej głosił. Głosił je wobec króla i dworu królewskiego. I przestrzegał Polaków, żeby nie ulegali złym wpływom, że najlepszym Polakiem może być tylko człowiek wierzący. Ateizm niczego dobrego nie rodzi, generuje morderstwa, zabójstwa. I dzisiaj to, co się dzieje smutnego, to jest owocem ateizmu. Przy okrągłym stole nastąpiła zmowa lewicowych działaczy Solidarności z komunistami. Dogadano się, a po tym dogadaniu się wymordowano wielu księży. W roku obrad Okrągłego Stołu został zamordowany ksiądz Stefan Niedzielak, ksiądz Zyk Sylwester i ksiądz Suchowolec, a przedtem został zamordowany ksiądz Roman Kotlarz w Radomiu.
I wielu innych kapłanów zostało zamordowanych w sposób skrytobójczy. Ksiądz Skarga mówił, że przyszłością Polski mogą być tylko dobrzy katolicy. I tak rzeczywiście było. Dobrzy katolicy to dzisiaj kandydaci na ołtarze. Oni ratowali Rzeczypospolitą. Natomiast ateiści, bezbożnicy często byli w zmowie z wrogami i oni doprowadzili do rozbiorów Polski. A dzisiaj chwali się i na piedestał wynosi właśnie ludzi bezbożnych. Inaczej się rozumie wolność, tolerancja, niepodległość. Pamiętajmy, że Wielka Rewolucja Francuska miała takie hasła: égalité, fraternité, liberté. Wolność, równość i braterstwo. A rewolucjoniści francuscy wymordowali ponad milion katolików. A wtedy populacja całego świata nie liczyła nawet miliarda. Dzisiaj na świecie żyje blisko 7 miliardów ludzi. I dlatego ksiądz Skarga postulował wychowanie młodego pokolenia w zasadach katolickich. Właśnie on dokumentuje, że dobry katolik i dobry Polak to jest najwspanialsza rzecz w świecie. Starsi księża mi opowiadali, jak we Lwowie był taki wielki filozof, ksiądz profesor Weiss, profesor filozofii. Zmarł na rozmiękczenie mózgu. Ale to był taki podróżnik. Zwiedził niemalże cały świat. I powiedział po tych podróżach, że nie ma lepszego człowieka na świecie od Polaka katolika. I dlatego, jeśli by mógł kiedyś Boga prosić, żeby się jeszcze drugi raz narodził, gdyby to było możliwe, to prosiłby, żeby się urodził jako Polak i we Lwowie. Bo Lwów to dawniej stanowił serce kultury polskiej. Tam działał słynny Uniwersytet Jana Kazimierza. Dlatego pamiętajmy o tym, że niewiara generuje wszelkie upodlenia, oszustwa, machinacje, które dzisiaj przeżywamy. Po okrągłym stole rozpoczyna się grabież majątku narodowego. W okresie Polski niepodległej Eugeniusz Kwiatkowski zbudował centralny okręg przemysłowy. Zbudowano przemysł i to jeszcze w czasach pierwszej niepodległej Polski. Dlatego od króla Władysława powstała miejscowość Władysławowo. A co się stało po okrągłym stole? Padł przemysł stoczniowy.
Padły także zakłady, które kooperowały z przemysłem stoczniowym, jak zakłady Cegielskiego w Poznaniu. Śladu nie ma po Centralnym Okręgu Przemysłowym, który założył Eugeniusz Kwiatkowski, chluba naszej historii. Teraz dowiadujemy się, że jest zamach na sprzedaż jeszcze uzdrojowisk. Tylko Krynica ma ostać się. Wszystko ma być sprzedane za marne pieniądze. Dla przykładu sam były premier Olszewski, miałem szczęście jeść obiad z nim w naszym seminarium, to powiedział, że wytwórnia papieru w Kwidzyniu, która kosztowała ponad miliard złotych, została sprzedana za 135 tysięcy. Węgrom się udało, odrzucili komunistów. U nas się to nie udało. Udało się i Czechom, bo po tak zwanej aksamitnej rewolucji odsunięto komunistów od władzy na 10 lat. I dlatego trzeba się nam dużo modlić do Matki Bożej, żeby Polska pozbyła się tych wszystkich wadliwych struktur i żeby była Polską gospodarną, bo Polacy są ludźmi dobrymi, szlachetnymi w ogólności, pracowitymi. Ateiści stanowią margines. I tak się dzisiaj dzieje wskutek tego, że mają władzę, że jest walka o to, żeby telewizja Trwam nie utrzymała częstotliwości na multipleksie cyfrowym. A proszę zwrócić uwagę, Radio Maryja, telewizja Trwam to jest ukojenie dla ludzi chorych i starych. Jest walka z wolnością słowa. Za niedługo w Bolesławcu odbędzie się procesja taka jako wyraz protestu przeciwko temu, co władze robią z polskim społeczeństwem. Że garstka ateistów chce narzucić swoje poglądy całemu społeczeństwu katolickiemu. Że katolicy w większości ochrzczeni nie mają prawa we własnej ojczyźnie do środków masowego przekazu. Dlatego jest to bardzo smutna rzeczywistość i również te sprawy polecajmy Bogu, bo Matka Boża, która już tyle razy nas uratowała, ufamy, że i tym razem nas uratuje. Pamiętajmy, że nasze społeczeństwo nasiąkło mentalnością komunistyczną. Tak też było i w przeszłości.
Kiedy Polska była w niewoli narodowej, a Józef Piłsudski nie mógł działać na Litwie i na Rusi, działał na terenie Galicji, w Kętach, koło Nowego Sącza i Limanowej, bo tam była zabór austriacki, gdzie było najwięcej wolności. On tych ludzi podziwiał. A kiedy z Oleandrą przekroczył granicę zaboru rosyjskiego, to Polacy przyzwyczajeni do obroży niewoli buntowali się przeciwko niemu. Idziecie bić naszych ludzi, to znaczy Rosjan. Tak społeczeństwo uległo takiej dezinformacji. I dzisiaj jest podobny stan. Ludzie bardziej wierzą w telewizję jak w Ewangelię. I dlatego jest ten zamach na telewizję Trwam, na Radio Maryja. Liberałowie, którzy są przy władzy, chcą powoli najpierw telewizję, a później Radio Maryja zniszczyć, zlikwidować. Ja byłem, jak sami wiecie, w szpitalu i widziałem, jak ci ludzie chorzy już rano wstawali, żeby oglądać mszę świętą przez telewizję Trwam. A później słuchali. A obok mnie leżał mężczyzna i mówi, gdyby nie te audycje radiowe, ja bym się załamał, ja bym może wyskoczył z piętra na dół. W takiej sytuacji żyjemy, dlatego musimy się dużo modlić, żeby te anomalie zniknęły z naszego życia społecznego. I zebrano już ponad 2 miliony podpisów w obronie telewizji Trwam, ale tą liczbę trzeba pomnożyć nie tylko przez tych, którzy podpisują, bo niektórzy podpisać nie mogą, ale przez ich krewnych, znajomych, przyjaciół i dobrodziejów. Matka Boża pomogła nam w trudniejszych sytuacjach i ufamy, że ona tak pokieruje naszym narodem, skoro nasz tylu gromadzi się i na procesjach, i w Częstochowie. Przecież teraz to, co się działo w Częstochowie, przeszło wszelkie oczekiwania nawet organizatorów. Że i tym razem Matka Boża nas nie opuści, skoro nas nie opuściła w bardziej tragicznych sytuacjach. Ale pamiętajmy, niech sprawy naszego narodu będą także w kręgu naszych zainteresowań i naszych modlitw. Bo Chrystus po Bogu kazał nam Ojczyznę najwięcej miłować. Jeruzalem, Jeruzalem, które kamienujesz, proroków i tych, którzy są do Ciebie posłani. Ilekroć chciałem zgromadzić syny Twoje, jak kokosz zgromadza pisklęta swoje pod swoje skrzydła, A nie chciałeś. Oto nadejdą dla ciebie dni smutne, że nieprzyjaciele twoi otoczą cię wałem i ścisną zewsząd i nie pozostawią w tobie kamienia na kamieniu, za to, żeś nie poznało czasów nawiedzenia swego. Zawierzmy Maryi nasz kraj, wszystko, co Polskę stanowi, i złóżmy nadzieję, że nas nie zawiedzie, skoro nas aż tylu gromadzi się w sanktuariach maryjnych, skoro tylu Polaków i Polek gromadzi się na manifestacjach pokojowych, szlachetnych, w obronie wartości katolickich i narodowych. Ale dzień dzisiejszy jest związany także z objawieniem Matki Bożej, która ukazała piekło. Matka Boża ukazała piekło Łucji dos Santos i Franciszkowi i Jacyncie Marto. Dzieci były przerażone, ale przy tej okazji powiedziała, że genezą ludzi idących do potępienia są właśnie mordy dzieci nienarodzonych. One generują rozpady małżeństwa, rozkłady życia rodzinnego. I ta sprawa jest aktualna nadal. Druga wojna światowa pochłonęła ponad 50 milionów ludzi. A od czasu, kiedy wprowadzono w Stanach Zjednoczonych ustawę liberalizującą zabijanie dzieci nienarodzonych, ta liczba przekroczyła 30 milionów. W Polsce występował nie tak dawno Bernard Nathanson. Nathanson to jest Żyd i wielki uczony. I był z początku zwolennikiem zabijania dzieci nienarodzonych. Niby pod hasłem wolności, tak jak się dzisiaj mówi, wolność się źle tu interpretuje, tolerancji i tak dalej. Ale ocknął się, nawrócił się. Sam zamordował własne dziecko, ale pod jego patronatem zostało zamordowanych około 5 tysięcy dzieci, a w sumie w instytucjach przeszło przez niego kierowanych ponad 70 tysięcy dzieci. Nawrócony wystąpił w Toruniu w Radio Maryja. Ostrzegał Polaków, żeby się nie dali bałamucić różnym hasłom libertyńskim, które niby proklamując wolność, szerzą niewolę.
Dlatego te wszystkie intencje dzisiaj związane z funkcjonowaniem naszego narodu, żeby nie upadł nasz naród, skoro w stanie wojennym ponad milion wyjechało. Teraz po zrzuceniu kajdan sowieckiej niewoli ponad 2 miliony młodych ludzi pracuje dla innych państw. Tu się wykształcili za polskie pieniądze, pracują gdzie indziej. A w kraju, mimo tego wyjazdu, tyle ludzi jest bez pracy, bo zaczęła się złodziejska prywatyzacja. I to jest wielkie nieszczęście. Nasz kraj jest w bardzo trudnym położeniu. I dlatego ta walka z historią, walka z kulturą polską, żeby młode pokolenie było dezorientowane i niewychowane w duchu naszych praojców, w duchu księdza Piotra Skargi, którego dzisiaj pamięć obchodzimy. Dawniej przestano starać się o jego beatyfikację, gdyż były tezy, że umarł w letargu. Dzisiaj badania są tak daleko posunięte, że odsunięto to widmo letargu. W każdym razie ksiądz Skarga umarł śmiercią naturalną, co nie znaczy, że dzisiaj są wypadki śmierci w letargu. Sam z własnego doświadczenia, nie chcę dłużej opowiadać przykładów, znam takie wypadki. Ale w tym wypadku nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ksiądz Skarga, wspaniały katolik, wspaniały kaznodzieja, był błogosławiony. O to zabiegała Zofia Kossak-Szczucka, wielka pisarka działająca na Śląsku. Tak gwoli jeszcze statystyki powiem, że za rządów Jerzego Buzka zlikwidowano w Polsce 28 kopalń, częściowo zalano, spośród 70 istniejących. Teraz padła jeszcze kopalnia Silesia, sprzedana. Dzisiaj sprowadzamy węgiel z zagranicy, z Ukrainy, chociaż w Unii Europejskiej są największe pokłady węgla kamiennego i brunatnego w Polsce. Taka jest sytuacja i chodzi o to, żeby Polacy się ocknęli. Sami oglądając w telewizji te uroczystości na Jasnej Górze, zauważyliście hasła: Polacy, ocknijcie się. I w tym duchu zakończmy to nasze rozważanie, żeby Polska była Polską, żeby prawdziwe ideały solidarności, którą tak wspierał błogosławiony Jan Paweł II, zagościły w sercach wszystkich Polek i Polaków, tak w kraju, jak i na emigracji.
Polećmy wszystkie nasze intencje, z którymi przyszliśmy. Módlmy się o zdrowie was tutaj zebranych, o zdrowie, błogosławieństwo dla waszych rodzin, o szczęśliwą podróż. Niech Matka Boża stokrotnie wam wynagrodzi te trudy, bo pamiętajmy o tym, że idąc tutaj na te nabożeństwa, głosicie kazania. Kazania różne można głosić. Czasem takie kazanie jak wasza podróż jest o wiele skuteczniejsze niż moje kazanie, bo to jest kazanie pisane na żywo, na gorąco. Dlatego wy jesteście takimi heroldami Jezusa Chrystusa. Takim był Jan Chrzciciel. Tak upodobił się do Chrystusa przez życie pokutnicze i przez dobre uczynki, że uznano go za zapowiadanego w Piśmie Świętym Mesjasza. Musiał się tłumaczyć: ja nie jestem Mesjaszem. Jam jest tym, który wskazuje Jego przyjście. Ja nie jestem Mesjaszem. Polećmy księdza Franciszka Szerockiego, który jest w wieczności, a który pierwszy tutaj trudził się w tych nabożeństwach. Polećmy intencję jego następcy, księdza Ryszarda, który nie może zapomnieć o nabożeństwach fatimskich i jak mi napisał ostatnio w liście, gdzieś tam jeździ na parafię i reanimuje kult Matki Bożej Fatimskiej. Polećmy wszystkich, którzy się tutaj modlili i wszystkie nasze intencje, intencje naszych krewnych, przyjaciół i dobrodziejów. I to, żeby Polska była Polską. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,